Siemano mordeczki, jest 21:14, ja nagrywam dla was ten odcinek, no bo chcę, żebyście mieli no co obejrzeć po prostu na wieczorek, no i fajnego skinka oczywiście również dostaniecie. No i na sam początek chciałem wam przypomnieć o konkursie tutaj na 10 skinów, także powodzenia mordeczki, wszystko macie wyjaśnione w opisie. Ja tutaj wchodzę w mój kanał, kopiuję tutaj metodę na kosę 300%.
Siemano mordeczki, z tej strony.
Nie, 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 czekajcie, czekajcie, żeby tutaj błędu nie zrobić.
Siemano mordeczki,
Musimy wziąć, a tak, dokładnie, metodę na kosę 300%, także kopiujemy tutaj, no i wklejamy.
z strony Mieczyk, no oczywiście na samym początku.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem MIECZYK dostajecie 35% bonusu do wpłaty. Link, wpisujemy ósemeczkę, get YouTube comments, 83 komentarze, także bardzo mordeczki dziękuję tutaj, serduszko dla was. No i Antek napisał, że wpłaca już z kodem mieczyk tylko i wyłącznie, także również dziękuję Ci bardzo mordeczko. No Antek to wiem, że ma subskrypcję publiczną, ostatnio też wygrał, także niezły farcik, także ja zapisuję twojego trade linka. No a my lecimy dzisiaj oczywiście na CSGO Skinsa. No i dzisiejszą wróżbą będzie Supreme Knife Case'ik. Wiem, że nie lubicie tej skrzynki, ja również jej nie lubię, no bo słabo daje te kostki, ale trudno mordeczki, jedna skrzyneczka, możemy ją tutaj przetestować, czy dalej nas nie lubi. No chyba niestety, ale dalej tak jest. Ultrafiolet dokładnie za 650 zł, także no raczej to nie będzie dobra wróżba, ale może na Case Battle pójdziemy, no i mamy tutaj 13 koła, Szeliga tam kręci, kurwa panie. My idziemy po prostu na tryb klasyczny, no i wrzucimy sobie Gemstone Case'ika na dwie osoby. Supreme Knife Case'a nie będę tam wrzucał, bo naprawdę no nie jest to skrzyneczka, z którą się lubię, także wątpię, żeby ona mi tutaj coś ciekawego rzuciła. Tryb klasyczny, także pamiętajcie, żeby nie brać bota i samu, to jest tutaj najważniejsza zasada. No i czy my to wygrywamy? Niestety, no trzeba było brać underdoga, także niestety, ale 2800 wpadło na konto bota Adriana. Bota Adriana, także musimy zmienić taktykę. Może Rust Case'ik tutaj na buściku, pootwierany będzie Chocolate Case'ik. Takie tańsze skrzyneczki na buściku pootwieramy po 3 razy. No i zobaczymy, może coś z tego wyciągniemy. Także lecimy. Rust Case'ik na sam początek, tutaj 3 skrzyneczki. Oczywiście na buście 25 zł, 3 szanse mamy tutaj, także 75 zł pójdzie w ruch. No zobaczymy, ile nam tutaj skrzyneczka Rust Case'ik zardzewiała nam skrzyneczka tutaj zwróci. No na początku 12 zł, także nie jest najlepiej. No tutaj ten Leaded Glass myślę, że byłby dużo więcej warty niż ta AWP Mortis, ale trudno, 17 zł również tutaj zwraca, także ani razu niestety nam na proficie nie dało. No i ostatnia szansa. No również nie jest tutaj na proficie, chociaż jednak jest 50 groszy tutaj dostaliśmy z Rust Case'a na zarobku, także jest w miarę okej, no można by było tutaj coś lepszego poczarować, ale trudno. Chocolate Case'ik porównujemy do Rust Case'ika, no i na sam początek już tutaj wylatują nam Chciałem powiedzieć, że fajne skiny, ale jednak tragiczne skiny. Jednak są to tragiczne skiny warte 9 zł, także no nie było to najlepsze otwarcie, ale może już tutaj za drugim, trzecim razem coś nam sypnie. No nie, niestety znowu strata, takie kurde, no ja nie wiem, o co tutaj chodzi. No ale w końcu nam wypada In Living Color M4A4, która już będzie warta dwie dychy, <laughs> także nie zwraca nam tego nawet. A idź pan w chuj. Idziemy na Giga Była Case'a. Sorki za przekleństwo, ale już no wiecie, jak jest, mordeczki, czasem się po prostu nie wytrzymie. No tutaj dwa traitory by w piękne wleciały, ale no niestety nic nie dostajemy. 21 zł, także 8 dych na stracie. No 8 dych na stracie, drugie kliknięcie. Tutaj 3 Ice Cold, no myślę, że by były lepsze niż te skinki. Ale 89 zł nam wpada, także nie jest najgorzej, dyszka tylko na stracie. Ostatnia szansa dla Giga była Case'a, no i Desolate Space, see you later alligator. No jest średnio, jest średnio, 4 dychy nam tylko wpada. Summer Case'ik na buściku, także to będzie 126 zł za 3 skrzyneczki. Po 4 dychy za jedną skrzynię, także no już tutaj mamy Chantico's Fire, także jest elegancko, mordeczki, 126 zł. No zwróciło nam jedną skrzyneczkę, także myślałem, że będzie to lepsza jakość, no i więcej kaski, ale trudno. Drugie kliknięcie również nie jest najgorsze, bo dwa razy M4 Tooth Fairy, tutaj jeszcze Water Elemental z 6 dyszek ponad na stracie. No trudno, trudno, mordeczki, no myślałem, że będzie lepiej. No i tutaj Point Disarray, ten kałaszek, którego macie do wygrania. Właśnie, miałem wam jeszcze przypomnieć tutaj rozdawanie prezentów, jeszcze są dwa skinki do wygrania, także powodzenia, mordeczki. Wystarczy wpłacić tylko z kodem mieczyk, no i już bierzecie udział, także nie jest to trudne, nic nie trzeba klikać, automatycznie jesteście w giveawayu, także kto chce wpłacić z moim kodzikiem, no i mnie wesprzeć, no to, no i oczywiście zgarnąć jakiegoś ciekawego skinka, no to polecam po prostu kod mieczyk. Jeśli komuś oddało, to możecie napisać w komentarzu. No tak jak mi teraz oddało tego pięknego print streama za 1000 zł, tutaj fajny proficik mi wleciał. Tutaj również Uspik nam wleciał, no i dwa Royal Paladyny. Także no te Royal Paladyny mogliby wymienić na jakieś inne skiny, ale ten biznes klasa Uspik był bardzo ładny. No i znowu na memeczkę wlatuje print streamek, także będzie fajny zarobek. Elegant Case'ik, no jak na razie nam daje bardzo potężne profity. No i praktycznie dochodzimy do ceny, czekajcie, wylogowało mnie, dochodzimy tutaj praktycznie do ceny, którą mieliśmy na samym początku, także Elegant Case'ik, no gdzie ty mnie tutaj chcesz wywalić? Chyba chcieli mnie wywalić, bo za dużo profitu robię, ale nie ze mną takie numery, ja tutaj lecę dalej, mordeczki, 378 zł, no i patrzcie, kolejny print stream, kolejny print stream mi tutaj wylatuje, to jest jakaś chyba zbugowana skrzyneczka, no ja nie wierzę w to. Chyba będzie odcinek się nazywał Zbugowana skrzynka, no bo naprawdę pięknie mi tutaj daje Elegant Case'ik, ale dobra, już idziemy na drugą skrzyneczkę, zrobimy jakąś ciekawą może bitwę, chociaż jeszcze raz, jeszcze raz otworzymy sobie Beast Case'ika, tutaj już za jedno kliknięcie 750 zł, także mordeczki, no jest tutaj, no piękne skiny są dwa, mogłyby być piękniejsze, ale trudno, trudno, prawie mi zwróciło tutaj te kliknięcie, no ten Jaguarek w Minimal Wear stanie, myślałem, że jest dużo więcej warty, Ale i tak nie ma co narzekać, tutaj dwa razy Hyper Bestia, 5-7, no myślałem, że będzie również dużo więcej warte, ale trudno. No i ostatnia szansa dla Beast Case'a na buściku. No i czy odda, no tutaj ten Kill Confirmed myślę, żeby był dużo droższy, ale nie ma co narzekać, jest przynajmniej na plusiku Hyper Bestia w stanie Factory New, Neonoir również, także trudno. Idziemy na Luxurious Case'a, tutaj już bez buścika, kliknę sobie raz tutaj za 1260 zł, taka o, no, niespodziewajkę. No i co nam tutaj wlatuje? Print Streamek, Uspik. No 1100 zł nam zwróciło, także chyba nie ma co tutaj siedzieć. Sprzedam wszystkie skinki, no i idę na bitewkę. Trzeba robić bitwę potężną, także teraz zobaczycie, co się będzie działo, mordeczki. Gemstone case'ik, no i do tego może knife case'ika za 2300 zł, no i bierzemy Underdoga. Bierzemy Underdoga, bierzemy bota i samo, to będzie nasza taktyka na dzisiejszy zarobek, także no bocie i samo zdobądź coś tutaj pięknego, jakiegoś karambicika, no niestety nie, niestety jest to bitwa przegrana. Także cztery koski tutaj będą chyba na koncie bota i samo. Dokładnie tak, dwa koła zdobyliśmy tutaj na trybie klasycznym, trudno. 1260 zł nam zostaje, także no trzeba będzie tutaj zrobić chyba bitewkę z jakichś tańszych skrzyneczek, na przykład Elegant Case'ik. Elegant Case'ik, czyli skrzyneczka, która mi pięknie dawała, no myślę, że cztery skrzyneczki, no i Agent Case'iki 4 również tutaj dorzucę. No i Essential Case'ik na buście, również moja ulubiona tutaj skrzyneczka na trzy osoby. Tryb Underdog, Underdog, no przed chwilą niestety, ale na Underdogu przegraliśmy, także jeszcze raz do trzech razy, do dwóch razy sztuka, mordeczki. Tutaj wybieramy bota Rosso, tam coś się przeklikało, trudno, nie ma co narzekać, no i piękne skinki wylatują, ale niestety na moje konto, no bot i samo Vino Primo za 4,70, 4,37, przepraszam, także miejmy nadzieję, że on coś tutaj jeszcze nadrobi, jakiegoś agencika za 4 stówki trafi lub taki właśnie Print Streamek, a chociaż to jest Mecha Industries, bardzo podobna emeczka w sumie. Można tutaj się pomylić, no bo taki Mecha Industries, no trochę żeby bardziej się świecił, no to byłby Print Streamer. <laughs> Można tak tutaj nagiąć, no ale zobaczcie, 700 zł, co? Wypadł mi Deagle, ja w ogóle nie zwracałem uwagi, myślałem, że to jakieś dziadostwo jest, a zobaczcie, to jest warte ponad 530 zł. No i to było wszystko z Elegant Case'ika. Także na trybie klasycznym również znowu byśmy wygrali. No tryb klasyczny był naszym przekleństwem tutaj w dniu dzisiejszym. No i bot i samo raczej zdobędzie tą bitewkę, no nie ma tutaj szansy, dokładnie tak, jeszcze neonowa, tutaj Neon Rider na sam koniec, no 2400 zł. No i musimy robić proficik z 250 zł, także może byśmy tutaj do kogoś wbili. Dawaj ziomeczku, może cześć. No cześć, witam, dam ci tutaj uśmieszek 56 zł, także taka bitewka delikatna, no miejmy nadzieję, że już ziomeczka tutaj nie oskubiemy, ale wiadomo, niech wygra lepszy, niech wygra lepszy.
Także powodzenia, mordeczko. No wygrywamy, ale tylko o złotówkę, także nie wiem, co on tutaj za skrzyneczki wziął. No nie są jakieś one tutaj za wybitne, ale nie są również najgorsze. 16 zł. Także chyba wygrywamy, no ten disco technologię dokładnie tak, także sorry mordeczko, no nawet nie zdobyłem profitu, także ty byś tutaj również się nie pocieszył. Na sam koniec lecimy tutaj underdog na 4 osoby, no cały czas na trybie klasycznym miało siadać, no to teraz siądzie na underdogu. No i siądzie na underdogu oczywiście Elegant Case'ik, tak, Elegant Case'ik tutaj na buściku. No i Essential Case'ik tutaj dorzucimy, jeszcze może to będzie nas stać na Agent Case'ika, ale chyba nie, no niestety nie. All-Star Case'ik również nie wchodzi w grę. Także możemy co najwyżej tutaj dorzucić Slatera na 1%. Czemu by nie? Może akurat tutaj nam wleci koska za 1500 zł Bowie Knife'ik. Miejmy taką nadzieję, także trzymamy kciuki. No i lecimy z ostatnią batelką w tym odcinku. Także let's go, let's go. Pierwsza skrzyneczka, Elegant Case'ik. No i czy coś tutaj dobrego jest? Jest właśnie tutaj uspik piękny. No ale niestety boty samo tutaj dostał momentum. No ale mamy to, mamy to mordeczki, także ostatnia bitwa w końcu będzie wygrana. Chyba że jakiegoś slotera teraz nam rzuci. No nie rzuciło, także w końcu, no chociaż tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, aczkolwiek lecę jeszcze na bitewkę ostatnią. Jednak podjąłem tutaj decyzję, że lecę na bitewkę ostatnią. No i stać mnie na Knife Case'ika, także tryb standardowy, 4 osoby. Czemu by nie? I tak miałem wszystko przegrać, także zobaczymy, czy tutaj uda mi się odkuć w bardzo dobrym stylu. Miejmy nadzieję, że tak, także ostatnia bitewka jednak w tym odcinku. No i lecimy tutaj do spania mordeczki. No i wygrywamy chyba, wygrywamy. Dokładnie tak, także mamy odkutkę 2100. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i życzę wam miłego dnia. Siemano.